Cześć kochani, witam bardzo serdecznie osoby urodzone 12 lutego. Za chwileczkę postawię dla Was karty. Zobaczymy, co chcą tutaj powiedzieć. Póki co uciekają i to dosyć daleko uciekają, ale powiem Wam, że ta karta, która uciekła, to szóstka buław, więc dobra karta, karta zwycięstwa się tutaj pokazała. Jak chcecie wygrać, to dopnijcie wszystko na ostatni guzik, w czymkolwiek byście tutaj nie rywalizowali, żeby to zwycięstwo Wam nie uciekło, tak jak mnie ta karta. Żeby Wam się to zwycięstwo po prostu tutaj nie wymknęło z rąk. Czasem jest tak, kochani, że nam się wydaje, że już wszystko jest zrobione, że już tak naprawdę jesteśmy pewniakiem do jakiejś wygranej. No i czasami nam się zdarza przeoczyć pewien szczegół, który może zadecydować tak naprawdę o tym, czy to zwycięstwo odniesiemy, czy też nie. Więc tutaj taki dla Was przekaz dodatkowy, że tak powiem. No i zobaczmy, co karty chcą jeszcze przekazać osobom urodzonym 12 lutego. Zobaczmy sobie, co tutaj te karty Wam chcą powiedzieć na ten moment, na najbliższy czas. Mamy Króla Denarów, mamy ósemkę buław oraz kartę świata. No, ktoś tutaj będzie po prostu miał fajną propozycję pracy, być może gdzieś nawet za granicą, gdzieś daleko od miejsca zamieszkania. Jakieś świetne perspektywy się tutaj dla Was szykują, naprawdę niezależność finansowa, może jakiś awansik, może możliwość stworzenia swojej własnej firmy. Przyjdą informacje bądź ludzie, którzy będą Wam w tym pomocni. I to może być sytuacja taka dosyć dynamiczna, więc z tym zwycięstwem to może być tak, że tutaj po prostu no, musicie jakby szybko zrobić użytek z tych informacji, które przyjdą. Nie zastanawiać się. Czasem w biznesie jest tak, że trzeba szybko przewidywać, trzeba szybko się na coś decydować, szybko dokonywać transakcji. No po prostu czasami jest tak, że ten czas tutaj jest decydujący i warunkuje to, czy nam się coś powiedzie, czy też nie. Karta przyjaźni. Skontaktuj się z przyjacielem, kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Więc kochani, być może tutaj chodzi ogólnie o przyjaźń, być może kogoś zaniedbaliście, z kimś jakby zaprzestaliście kontaktu, a ta osoba może być waszą bratnią duszą, czyli też takim dużym wsparciem dla was. Być może wam kogoś brakuje i warto byłoby tutaj do tej osoby się odezwać. A być może tutaj chodzi o takie przyjaźnie właśnie natury biznesowej, że właśnie ta osoba, z którą wy się skontaktujecie, ta wasza taka bratnia dusza, wasz przyjaciel, no przekaże wam tutaj istotne informacje z punktu widzenia waszej pracy, z punktu widzenia waszego biznesu. Na przykład kontaktujecie się z kimś po bardzo długim czasie, a ta osoba akurat otwiera firmę, no i chce, żebyście z nią współpracowali. Albo akurat gdzieś tam ma znajomości, wie, że poszukują do jakiejś pracy zagranicznej, no i przekazuje Wam te informacje, przekazuje Wam tę ofertę, czyli tak czy siak korzystacie na tym w jakiś sposób.
No zobaczymy, jak to będzie. Dajcie znać ewentualnie, jak to tutaj u Was zarezonowało, co to mogło dla Was przynieść. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was gorąco. Jeszcze raz życzę Wam, kochani, wszystkiego najlepszego z okazji Waszych urodzin. A tak właściwie to chyba zapomniałam Wam przekazać te życzenia, wiecie co? Ja ostatnio mam coraz większą sklerozę, także sorry. <laughs> Oczywiście życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani, z okazji Waszych urodzin. Dużo, dużo zdrówka, szczęścia, wszelkiej pomyślności, korzystnych transakcji oczywiście, jeżeli by chodziło o biznesy, o pracę, żeby Wam tutaj wszystko szło po Waszej myśli, żebyście się mogli rozwijać pod każdym możliwym względem. No i oczywiście, kochani, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. I jeszcze raz pozdrawiam gorąco, do zobaczenia, pa pa.